Nie leć tam gdzieś, nie leć! Nie, umarłam.
O, Jezus Maria, co tu jest? Matko, Boże! Jezu, co to jest?
Nie wiem, jakaś lawa?
Co ty mnie tu prowadzisz po jakiś
No, nie wiem, prowadziło do skrzynki, to weszłam. Nie, to lawa! To lawa jednak. My jesteśmy najdzielniejsze na świecie.
<laughs> Na pewno.
No, ja nie wiem, czy ten, ale czekaj, spadłam gdzieś w dziurę, nie bierz ze mnie przykładu.
Gosia! No gdzie ty tam jesteś, dziewczyno?
W dziurę wpadłam! Szłam przed siebie i wpadłam w dziurę, no co ja ci poradzę?
No
Się staram, ale to jest...
uciekam, dobra, dobra, uciekam od niego, schowałam się.
<laughs> O matko.
Dobra, schowałam się. Schowałam się, spróbuj zrobić.
Ponosisz kleskę! Nie dałam rady! To jest akcja po prostu. Nie, nie, nie leć tam gdzieś, nie leć! Nie, umarłam w takim miejscu, że to jest bez sensu w ogóle. Ja nie wiem, gdzie ja lecę tak w sumie.
On tu leży.
Dobra, już wiem, gdzie lecę.
Gosia, on tu leży, popatrz, tu leży, spójrz.
Zaraz. Słuchajcie, on sam wziął i spadł.
Podejdź tam. On się zabił.
Po prostu już był tak zniesmaczony tym, co my robimy, że wziął i sam spadł i sam się <laughs> unicestwił.
Ale ja w ogóle nie ma, ale obrałaś go?
No jeszcze nie, dopiero go obieram. Był tak zażenowany tym, co robimy, że po prostu wolał zeskoczyć już, niż czekać na to, co my robimy. Także jak widzicie, da się pokonać cyklopa, czekając, aż sam się rzuci w przepaść. Bo...
O Jezu, Gośka, no nie, no jeszcze lepiej. Co to jest?
Jezus!
Wolf Spider!
To jest pogoniec!
Wolf Spider jakiś wilk!
To jest pogoniec! Czekaj, co on ma?
O jedyna, ja go spicy.
On jest na spicy. Jaki piękny.
Nie.
O, bingo!
Zostaw mnie.
Przyszło dziecko, mamy bingo.
Nie poradzisz sobie sama, ja leżę.
O, ja nie wiem, czy my byliśmy na to gotowi. Kto otworzył te drzwi?
Nie, nie.
<laughs>
To byłem ja, no niestety, no nie, no co ja mam powiedzieć.
Nie, idź sobie ode mnie, kobieto, czy ona musi mnie lać tylko?
Słuchajcie, ja umrę.
Ona...
Leżę. Leżę. Ktoś ją musi wziąć na siebie, a ktoś musi mnie podnieść.
Czekaj. Już podnoszę ją, już się podnoszę. O Jezus Maria, czekaj, jeszcze raz.
No widzę.
Czekaj, jeszcze raz podnoszę cię, podnoszę.
No ale ona na ciebie patrzy. Co ty robisz?
A nie wiem, leży. Tam, lecz się, Gosia.
Dobra, biegaj, biegaj, biegaj. Już. Trochę się podleczyłam.
Lecz się.
Ała, nie aż tyle, kobieto. To, że się podleczyłam, to żartowałam. No i leżę teraz ja. Jezu, pająka spuściła!
Pająk! Pająk, uważajcie!
A, nie, to jest ten! Matko Święta, to jest ten, jak on się nazywa? No ten.
Pogoniec! Ale jak?
No ja jeszcze mam...
Chcieliśmy respawn na dole.
<laughs> To powiem wam tak.
Ja mam jeszcze 20 sekund.
Spotykamy się na dole. No, o tak, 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 tak. Niech oni się tutaj pozawijają na tym. Tak, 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 tak. Ała, ale nie mnie, ale nie mnie!
No tak, no pięknie, cudownie, no Boże.
Ale nie mnie! Nie, nie mnie.
Jezu!